Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Adaś.
Siema.
No i dzisiaj będziemy sobie um, grać przeciwko sobie. W ostatnim odcinku zdobyłem sobie Bulla. Teraz sobie będziemy grać przeciwko Adasiowi.
Tak.
Oczywiście na tryb, na trybie solo.
Du, a solo? From the duo.
No i to za co zrobię.
My sami.
No tylko my sami będziemy walczyć. Od razu, o jak coś to od razu nie walczymy.
A to po...
Okej?
No to
No i teraz ten, no i teraz będziemy ten bić się.
No okej, jak chcesz.
Tylko przycisk na maksa, żeby nic nie było słychać, okej?
Jest nie słychać mnie.
Dobra, jestem gotowy.
No to ja też jestem.
Nie mówmy sobie, jakie mamy postacie, okej? No, tu wziąłeś Colta.
Najpierw idziemy po, po skrzynki, okej?
No jak, a co robi? Ciekawe, co robi. Um, gdzie są?
Gdzie są skrzynki?
No właśnie. Wiem, gdzie mogą być skrzynki. O, elo? Dobra, nie bij! Soju, jeju. Do, dobra, tak to nie wyjdzie, wiesz, Adaś?
Chciałem...
Gramy tymi samymi postaciami, tylko że odblokuję sobie z, nie, z tych dwóch sobie odblokuję, okej? Adaś, oki? Gram tymi samymi postaciami, dawaj.
To ja, a, ja, a jaką masz postać?
No Edgara. No dawaj.
To ja też. Dobra, okej.
Jednego sobie odblokuję. O, ale od razu nie idź na tego bota, jak chcesz mieć darmowe parki, no to... O, zaatakował mnie. Chodź tutaj. Kurczę, zaatakował mnie ten. O, Ade... No znowu ty też masz Edgara? A co robi ten?
No i są takie same.
No dobra, idź stąd, bo cię zabiję.
Ej. Nie.
Zbieram powerki, szukamy parkubów.
Spadaj stąd.
No ale jak coś to razem jest. Um, nie będę spadł stąd. Um, gdzie są... Gdzie są jakieś power cube'y?
On się ma Daryl. Zabiję tego Daryla. Dawaj, dawaj, dawaj.
Jako, jakiego Daryla?
Zabij. O, mam piesek Porkiusa, no.
Dobra, um, ignorować to, no i idziemy walczyć.
Zabiłem kilka znaczy.
Czeka, czeka. I wygrałem. Wygrałem, a ty przegrałeś. Okej. Okay. No to zmienimy sobie mapę, no bo tutaj ten.
Kurde, coś mi się dzieje, co to są, no i zobacz. Ja chcę to muszę wyłączyć się na chwilę.
Nie, też poczekaj, jejusiu.
Rolę się tam.
Tak. Um, wybierzemy sobie inną postać.
To?
Hmm, jaką by tutaj sobie wybrać? O, może weźmiemy sobie tego.
No to ja sobie do tego.
No to zaczynamy.
Okej.
Ja mogę od razu powiedzieć, że jestem na tak średni. Okej.
Ciekawe, jakim jest Adaś. Na razie się nie spotkaliśmy.
Widzowie wiedzą.
Nie wiedzą.
Nie wiedzą, no a w sumie. Tak. A dobra, jestem z chyba został.
Okej. Okay. Zdobyłem. Mhm.
Nie, chyba nie. Ej, ej, chyba.
Spotkałeś już tamtego bota?
Nie, żadnego bota nie spotkałem.
Jeszcze nie?
Ale mam dwa power cube.
O, ja spotkałem bota. <laughs> Mogę ci powiedzieć, że ten bot jest Dynamike'iem.
Zabiłeś go? A ja spotkałem Bula.
<laughs> Ale to ja byłem jestem.
<laughs>
Chodź tutaj.
Ej, się, no to siema.
Będę mieć darmo. O! Dobra.
No to ty masz pięć parków, nie mam szans.
Dobra.
Te, gotowe.
Daj.
Ten.
Biłem się. Trzy, cztery ataku.
Tak, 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 tak.
<laughs> No, uleczyłem się.
Ale.
A ty widzisz moje emotki?
Nie. To, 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 to.
Tutaj jesteś.
Kurde.
I znowu wygrałem. Musi Adaś też się kierować na środek.
No, ja nie mam szans do.
Może jeszcze jednego sobie bota odblokujmy. No i teraz zaczynamy.
No to po... Czekaj, no ja jeszcze nie. No to tego sobie.
Bijcie też, też jak Adaś. Niedługo powinien się pojawić odcinek na moim kanale, bo się montuje cały czas.
No, ja mam taki plan. Że...
Trzeba powiedzieć na środek.
O, się, widziałam cię tam. Tylko ty.
Ja też się trochę widziałem, ale nie do końca. Ja też lecę na środek.
Ej, za to ty jesteś bulon chyba. Tam? Tak, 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 tak.
O, Szelkę spotkałem. To ty jesteś Szelką?
Siema. Nie, ja jestem kotem.
A, ty jesteś Coltem.
Tak, tak, tak.
A nie bijmy się, nie... Kurde, nie bijmy się, fuck. Um, Okej, Adaś, na razie współpracujemy przeciwko temu botu.
Okej.
I o, jeszcze jest jeden bot, zapomniałem.
To, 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 to. Ała! O, no to nie fair było!
Chodź, chodź tutaj. <laughs> Podjechałem cię, nie...
Nie, to nie fair było!
Nie należy mi ufać. No cóż, a teraz bierzemy sobie ten.
Nie, to nie fair było. To nie fair było.
Da, cicho, bierzemy sobie.
Ja miałem resztki H P.
Okej. Tego ja wybrałem, widzowie.
Gdzie coś? No to ja to biorę tego.
A, dawaj.
O, chyba już widzę bota.
Ja też.
Albo ty jesteś tą Rose'ą?
Nie. Ja, ja widzę.
O, widzę kolejnego bota.
Jakiego?
Tika.
O, ja widzę ciebie.
A ki, ty kim jesteś?
Ja jestem Nitą. Chyba. A ty?
A ja ciebie nie widzę. O, już cię widzę. Tylko ja jestem... A, ja wybrałem Rose'a. A ty?
Ja, ja wybrałam Nita.
A bot cię jakiś goni?
Yy, yy, goni mnie ten, jak on się nazywa? Nita. A ja jestem Nita.
A to jestem tą Nitą. No sorry, jestem tą Nitą. Sojusz.
To jest. O, siema, Rosa.
Pierw załatwimy wszystkie te boty.
O, a! O.
Rosa cię bije.
Mm. Mam pięć power cube.
Kurde, chcę uzbrać.
O kurde!
Co?
Miś, miś, pomóż. Miś z tą lozą. Miś ją, mam nadzieję, że załatwi. Co to jest? Siema, Rosa. To, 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 to.
O, elo, Rosa.
No, elo. Elowina, elo, elowina, elowina, elowina.
Spoko, bierz sobie tak, a co masz tu?
Mogę ja ją załatwić? Tak, tak łaskawie! O kurde.
O, uważaj, bo cię goni mój misia.
To jest... Ej, no ja miałem resztki H P.
Ale nie on przegrywa, cieju. Dobra, sobie wezmę tego...
Ej, chyba i skończymy ten odcinek.
E... Nie, jeszcze nie.
Nie no, bo by się teraz No, dobra, ostatnią minutkę mogę dać.
Jeszcze nie. Do, dobra, dawaj. Dawaj.
Ha, moją ulubioną postać.
A się odblokowałem jeszcze jednego bota. No i tak będziemy po kolei na różnych poziomach trudności, bo ja odblokowałem jeszcze jednego bota, wiesz? To uważaj tam na siebie. Ja od razu nie idę na środek, bo się trochę boję.
Ja.
O, spotkałem El Prima. Dziękuję za power chyba. A ty poszłeś już na środek?
No.
O nie, na serio.
Mam dwa power cubesy.
A ja spotkałem Tika, trzeciego bota.
A ja...
O, elo.
A kim ty jesteś?
Jestem Edgarem. Bum, bum, bum.
Oś elo.
Oła! Zabiłeś się mnie!
Niechcący.
Dobra, już stoczył jakie starcie z nim, z tym El Primo.
Ej, ej.
Kibicuję, jadę się na ciebie.
No okej. Dobra, jadę, jadę na niego.
No leć, da, daj, da.
Do, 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 do.
Dawaj, dawaj.
Jest! Jest!
Wygrałeś. Za karę ci... Mm, jeszcze jednego bota odblokuję. <laughs> Już tak, już tak sobie biorę innego takiego.
Dlaczego?
No dalej, dawaj.
Ja sobie...
Okej. Hmm, no to jedziemy.
Hmm, o, teraz ja w miejscu się zrespawnowałem. Zawsze.
Kim jesteś?
Przynajmniej mam blisko na środek. O, Nani mnie goni.
Nani? Nini? Ej. O, ja widzę też Nani.
Nani też widzisz?
Ej, ty jesteś koltem?
Tak, ja jestem koltem.
Ja też jestem!
No ale mnie zostaw, nie bij mnie, no sojusz mamy.
A, zapomniałem. Zapomniał. O nie, o nie.
Na początek, na razie sobie... No Jezu. Głupia Nani wkurza mnie.
Ała.
Zabij cię ktoś?
Nie, tylko mnie uderzył ktoś i to bardzo mocno na pot.
O, Nani. Oho.
No nie, no.
Ja toczę walkę z Nani. Chodź tutaj.
No to fajnie. Jak to to no i super.
Kurde, tylko, tylko mnie bardzo mocno bije. No chodź tutaj.
O, widzę. O, widzę Nani.
Ła, zabiła mnie, zemści się.
O, ała. Zabij. O!
Nie, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobrze, za, le... O, wygrałeś.
No.
Kurde, ale dobrze to zrobiłeś, prawda? No to sobie jeszcze jednego odblokuję.
Nie no. Już ja mogę kończyć ten odcinek.
Nie, ale jeszcze nie. Da, da, dawaj wszystkich odblokujemy, no i wtedy skończymy ten odcinek, okej?
Co?
Wszystkich odblokujemy i wtedy skończymy odcinek, okej? Dawaj, dawaj, wybieraj, bo szkoda czasu trochę.
Nie, dobra. Już.
A jeszcze żeby odcinek tak długo potrwał. Może faktycznie ostatnia runda i kończymy.
W sumie tak.
O, spotkałem pierwszego bota.
A, a jaki to jest?
Barley. O, właśnie zabiłem Barleya, wyświetliło się na czacie.
Ja nie zauważyłam. No to jest...
I chyba wiesz już, kim jestem. Jak się wyświetliło na czacie.
Nie, nie, no nie zauważyłam.
A ty kim? No, no dobra, nie mówmy sobie. O, widzę cię.
Czekaj. A.
No, no, to ja, to ja, jestem Nitą. Ale jem Nita.
No to ja idę tu.
Daj, daj. Pomogę ci, pomagam ci.
Okej.
A nie bij mnie, nie bij mnie, sojusz.
Okej. Czekaj. To...
Czekaj, okej. Okay. Adaś, nie bij mnie, no.
Kurde, moje stały się odbijają. To jest rzadki problem.
Ała! <laughs> Weź tą wieżyczkę ode mnie.
<laughs>
O, kota. Idź, chodź, chodź mi pomóż z koltem. O nie, misio.
Okej, idę.
Ała, zabili mnie. Misio, dawaj go. No nie. Adaś, idź się zemści na kolcie.
Okej.
Jestem w nim w finałach.
Kort! Jestem kołokiem! Załatwię cię!
Okej.
Wygrałam.
Wygraliśmy. Do, dobra, jeszcze jeden meczek sobie, sobie ten zagramy, no i kończymy na dziś ten odcinek, okej?
No bo będzie długo się...
Gotowy jesteś?
Czekaj, nie, to nie. Muszę...
Okej, okej. Tylko sobie wybiorę. To to.
Spoko, lecimy. Okej, zrespiłem się gdzieś.
Okej.
Zbieram sobie pierwszą skrzynkę. Nie leć, ale się od razu na środek, bo tam mogą cię zabić. Taka porada.
To nie, to ja jest, ja jestem, bo...
O! Bot pięć zabił bota trzy. Pan mister P zabił Broka. Mhm. O, widać jak grasz bólem.
No. A skąd wiedziałeś?
No bo, bo jestem obok ciebie. Da, daj, da, daj mi tą skrzynkę. Ej, ale ty będziesz miał... Oddawaj mi tą skrzynkę.
Nie, nie.
No kurde.
Dziękuję.
A daj mi przynajmniej tamte dwie, no. Weź Adaś, no.
Ale ja chcę się mieć.
No i mam mniej ja.
No, no i dobrze. Nie bijemy się jeszcze.
Mam... Lepiej bądź cicho, bo cię... No daj, daj, daj mi, daj, daj mi jedno, daj mi jedno, daj mi jedno.
Jedno. No i teraz się bijemy.
Teraz się bijemy. No chodź tutaj.
Okej. Ale co się... Kurde! Ała!
Uff, jest, wygrałem.
Jezus, Star Powera, no ja miałem takiego Star Powera, co miał lecał. Dobra, jest koniec.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No dobra, Adaś, pożegnaj ten odcinek.
Pa, pa!
Trzymajcie się i...